Karolina uwier... U... Nie umiem nagrywać dzisiaj. To nie zastanawiam się, tylko wiem.
Hej, hej, witajcie. Zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek z cyklu makijaże glamshopowe, Glamshop makijaże. Pod poprzednim filmem w komentarzach aż jedenaście osób zagłosowało na paletę retro. Więc dzisiaj makijaż albo dwa tą właśnie paletą. Jest to oczywiście Glamshop i współpraca Karoliny Zientek. Paleta prezentuje się tak.
I zanim przystąpimy do słoczy, nałożę okulary na oczy.
I tutaj wszystkich pozdrawiam oczywiście, którzy piszą komentarze. Głosujcie na paletę, którą chcecie zobaczyć w makijażach w kolejnym odcinku pod tym ostatnim filmem z Glamshopem. Na paletę retro w ostatnim filmie w komentarzach głosowały Małgosia, Joasia, Wioletka, Monika, Małgosia, Jolanta, Ewa, Ania, Urszula, Ania i Wandzia. Także serdecznie pozdrawiam i zapraszam na słocze.
A tu jest taki napis na palecie: dziewczyna nie czyta takich rzeczy nieumalowana. No więc po co ja to przeczytałam?
Audrey Hepburn, Śniadanie u Tiffany'ego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok. Karolina uwielbia stare czasy, <laughs> można powiedzieć, wiemy o tym. Stworzyła paletę bardzo różnorodną kolorystycznie. Lecimy ze słoczami. Tu Wam czytam. Merlin, Vivien, Sofia, Rita, Greta.
Cztery palce.
Merlin, Vivien, to może tak, Sofia, Rita, Greta, Debbie, Hollywood, Audrey. I została nam Elizabeth i Bridget.
No to nie jest taki bardzo czarny, brunatno-brązowy. Bardzo dobrze, bo nie za bardzo lubię czarne. No, paleta przepiękna. Idę dzisiaj do pracy i nie wiem, czy zrobię bardzo takie ostre, różne makijaże na oczach. Niemniej jednak chciałabym wykorzystać jak największą liczbę cieni, albo nawet wszystkie. Merlin jest dosyć jasnym cieniem, dlatego troszeczkę tylko sobie tak tutaj luźnym pędzelkiem zmatowię. Myślę, że na jednym oku zrobimy sobie cieniowanie tutaj tymi trzema. Jaśniutki róż. To była Sofia, teraz Rita i Greta poleci. Hmm. Fajnie cieniowanie się takie przechodzi. Podoba mi się. Czyszczę pędzelek i tym jasnym różem z tym ciemniejszym, no czyli Sofia i Rita, pomieszam, odbiję i wyblenduję górę. Dołożymy jeszcze Grety i Rity na Gretę, żeby się ładnie przechodziły.
Koniec, oko skończone.
Na dół troszkę pojadę
Pojadę.
Gretą. Super, super te cienie się w ogóle yy, rozcierają i blendują. Rita. Tym samym pędzlem tylko podczyszczam
Monotematyczne oko wychodzi. No, nie wiem, czy będziecie zadowoleni. Mm.
i rozblenduję wszystko Sofią. Aż szkoda przykrywać błyskiem. Tak pięknie zrobił się taki gradient. No. Hm.
Leciusieńko podczyściłam merlinką. Teraz można by sobie dać podług brwi i rozświetlić. Tutaj dokładam właśnie Sofii, żeby się też ładnie przechodziło. O. I zrobimy ładną kreseczkę. Czyli co, oko matowe zostaje i jak nie u mnie, wiem. Ale podoba mi się. Wiecie, tutaj są tylko dwa błyski. I wykorzystamy je na drugim oku. Ach, po co ja to powiedziałam? Dobra. E, szerokim, płaskim pędzelkiem. Szerokim, płaskim, no. Odciskam. I Bridgitką robimy kreskę. Dosyć taką grubą, można powiedzieć. Bardzo się cieszę, że to nie jest czarny cień. Brunatny taki naprawdę odcień super. Lekko tutaj chyba zjadę. Resztką, resztką. O, przy samej linii rzęs.
Hm. Ale oko retro. Retro? <laughs>
Jeszcze czystym pędzelkiem sobie tak tutaj wymiziam.
Mm. O, o tak, taka, żeby była.
Widzicie, kreska aż do samego wewnętrznego kącika, co u mnie jest raczej bardzo rzadko spotykane. Dzióbek też mnie kusi zrobić, ale już się boję, żeby się nie rozmazało. Ale myślę, że tak wystarczy. I tak oko jest tak, no dosyć fajnie chyba, chyba, chyba. Piszcie, piszcie, czy fajnie, czy nie fajnie.
Kurczę, nie dałam błysku, no.
Piękna skóra Debbie. I zaczniemy sobie od załamania. Blenduję po górze.
Tu już bardziej może nowoczesne oko wyjdzie. Przyciemniam tutaj, intensyfikuję cień, a tu rozblenduję. Kolor tego cienia podbija niebieską tęczówkę. Leciusieńko, leciusieńko daję Merlin i znowu Debbie. Zauważyłyście na pewno, że przy wielu cieniach pracuję jednym pędzlem, ale to też daje radę. Całe załamanie tutaj wyciągnięte do góry i jeszcze tutaj pogłębiony w samym zagięciu, pogłębiony kolor w taki trójkącik aż to wychodzi. Jak patrzymy, to mamy tu już prawie całość. Pomieszam sobie Debbie z Bridget o dłoń i przyciemniam zewnętrzny kącik. Leciusieńko w załamanie wjechałam. I teraz przechodzimy do błysku złotego, czyli do Hollywood. Na środek powieki i troszkę pykam, pykam, pykam wyżej, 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 żeby były iskiereczki już same. I teraz znowu, znowu biorę Debbie i Bridget i jeszcze teraz, żeby przykryć troszkę błysk w zewnętrznym kąciku. Teraz z samego cienia Debbie i na granicy jeszcze rozblenduję. Powstał taki złotawy, yy, brunatny brąz. Hmm. Tutaj na połączeniu jeszcze troszkę Debbie. Wybija się to złoto, więc jest ok, ale będzie fajne przejście. I błysk Vivien dajemy przy samym wewnętrznym kąciku. Takim malućkim, malućkim jeszcze spróbuję dołożyć. I znowu złotko. W wewnętrznym kąciku Vivien. Ten sam maluteńki bierzemy cień Elizabeth.
Bierzemy, biorę.
I dolna powieka. Przy samej linii rzęs. I tutaj dzióbek, żeby powstała mini kreseczka. Jest to piękna, głęboka, perłowa zieleń. Naprawdę przepiękny kolor. Kolejnym malutkim pędzelkiem będziemy nakładać Audrey.
Łączę z y, zielenią. Myślę, że starczy. Wracam do pędzelka od zieleni i wjeżdżam na miętę. No trzeba tak pomanewrować. Ciemnym, jasnym, ciemnym, jasnym. I teraz tym przybrudzonym pędzelkiem jasnym biorę jeszcze Vivien i na dole. O, żeby trochę rozświetlić tą matową miętę. I daje to już zupełnie inny kolor, efekt tego błysku niż tutaj na górze w połączeniu ze złotym. I dolną powiekę rozblenduję w taki sposób. Nabiorę na czysty pędzelek Merlin, pomieszam z Audrey. Audrey jest bardzo napigmentowanym cieniem miętowym, więc delikatnie. No i dolna powieka uzyskała rozświetlenie. Zieleń została rozjaśniona, ale jest dalej przy linii rzęs widoczna. Podoba mi się ten efekt i tutaj właśnie te drobinki na mięcie. Jeszcze takim malutkim sama Bridget. I tutaj jeszcze pogłębimy ciut, ciut tą ciemność. Ale kombinuję. I jeszcze nabiorę Elizabeth. Bardzo mi się podoba ten cień. I jeszcze dołożę troszkę tutaj. I tą Elizabeth pojedziemy do zanikającego punktu tutaj na środku powieki, nie do wewnętrznego kącika. Pięknie się z tym złotkiem połączyło. Odcień cudowny stworzyło. Mm, ciemniejszy niż tu, bardziej trawiasty, a tu jest bardziej miętowy. Tu, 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 bo trzeba tak zakończyć, wiecie, tak łagodnie, samą resztką na pędzlu. O, zupełnie czysty pędzel biorę, bo już się boję tutaj, że coś będzie i podczyszczamy.
O, podczyszczone wszystko pięknie.
I tak wygląda skończony makijaż. Pokusiłam się dzisiaj na rzęsy, takie połóweczki, linie wodne, Lovely, miętowa i tutaj różowe mleko z Glam Shopu. Delikatnie wykonturowałam się Romą.
I teraz pewnie pytanie, co na ustach, nie?
Pierwszy raz używałam. Jest to ta trzecia winylowa, którą kupiłam sobie.
Myślę, że pasuje i tu, i tu. Jest to odcień trzydzieści Unri Violet, jeżeli tak się czyta. Tak wygląda. Tu jest swatch, bo próbowałam, czy będzie pasować. I ta się jakoś tak nie klei jak tamte. No ale dobra. Nie używałam żadnej konturówki. Tymi pomadkami bardzo ładnie ostry kontur można zrobić. Po prostu pomalutku, delikatnie, dokładnie, precyzyjnie. Dosłownie wygląda jak konturówka. Taki paseczek się tworzy.
Nie wiem, czy, czy dobrze w ogóle, że to gadam, ale dobra.
No ale gwiazda dzisiejsza, nie? Gwiazda. Paleta retro, wiadomo. No. Widzieliście, jak się cienie pięknie łączą ze sobą, jak blendują. Więc nic nie muszę mówić. Paleta na pewno warta zakupu. Naprawdę warta zakupu paleta. Ja mam tendencję do ochów, achów. No ale co? No moje kolory. Nawet te zielone. Zaraz będą zdjęcia, czy zbliżenia, czy film. Zobaczę, co tam nagram. No to tak, dziękuję bardzo za typowanie palety. Pod tym filmem proszę napisać w komentarzu,
Kola chodzi, przepraszam, łazi, capie pazurkami, capie, capie.
pod tym filmem w komentarzu bardzo proszę napisać, jaką kolejną paletę chciałybyście, chcielibyście ujrzeć w kolejnym odcinku z cyklu Makijaże Glamshop. Glamshop Makijaż. Ja i Retro dziękujemy serdecznie za oglądanie. Mile widziane łapeczki, subskrybowanie i życzymy Wam wszystkiego najlepszego, co Was spotka. I do następnego. Hej, pa, pa.